Komandorze, okazało się, że biskup, który przyszedł do placówki z pielgrzymką, był pedofilem i molestował wszystkich swoich pielgrzymów. Pedofil został aresztowany, a pielgrzymi rozstrzelani, żeby nie musieli przeżywać takiego traumatycznego przeżycia, jakim było molestowanie przez biskupa. No i wybuch, bo kapral V wrzucił w niego granatem impaktem. Komandorze, poddałem się, dobrze zrobiłem.
Lewa flanka czysta!
To było strasznie. A mnie tam było. Dlaczego nie? Przecież to okropne.
Teraz możesz mówić.
Nienawidzę najbardziej, weź zdechnij, zabiję cię jeszcze kiedyś.
Jeszcze grozi mi, no panie, co to ma być?
Tak, bo twoje nerki są warte dziesięć tysięcy kredytów, nie kuś mnie, nie kuś mnie, naprawdę.
Na Coruscant chyba kaminu chciał pan
pięć tysięcy za każdą nerkę, dziesięć tysięcy za każde pół, pięćdziesiąt za serce.
Jezus Maria, ale bogactwo. Ty, to może weźmy go do
Ten pan ma kamerę, ja chcę udzielić wywiadu. Bo
Dobrze, zabrać tego dezertera na Coruscant.
No jest
Uwaga wyższych rang.
Dobra, bierzemy go na wytrzeźwiałkę.
Mi się coś tak wydaje, że on...
Ale e, mój bardzo dobry kolega, przyjaciel z dzieciństwa, wiem, że ja byłem tylko w próbówce, on był za mnie zawsze i on nie klonem, ale yy, e, e, ba, b, ten, kurwa.
On ma tyle, o, on ma tyle. Wszyscy macie w sumie dziesięć lat. Tak jak na to nie patrzeć. Poza tym małym, bo on taki zmarszczony, to on pewnie więcej.
Jak on miał? E, Baca, Baca Adrian się nazywał, on miał dziesięć dzieci, wszystkie go bardzo kochały. I on tutaj pysie, on był pod osłoną dziesięć lat, a wie pan, co pod osłoną może zrobić? I ja myślałem, że ja bym się z nim spotkać dzisiaj, bo tutaj w okolicy jest no to jakoś ten.
O.
Bardzo dobry kolega, wszystkie jego dzieci bardzo go kochały.
Jak sobota to tylko do Lidla, tylko do Lidla, sobota to.
O.
Kurwa.
Jak są te y, wejścia do Mortal Kombat?
Powiem, że twoje dupsko należy do mnie i przepierdolę to. Powiem, że twoje dupsko należy do mnie i przepierdolę to.
To jest selekcja na trackera, aktualnie się odbywa. Pamiętaj, e, truperze, każdy tracker musi wiedzieć, jak zachowywać się, gdy jest trafiony z tasera. Sztuczkę, zrób sztuczkę. Jebany.
Tak, praca kreatywna, liczy się kreatywność. Ale nie ta kreatywność, jak dzieciom autystycznym się daje dodatkowe punkty, tylko taka kreatywność, kreatywność. Ten tutaj o, zero dziewięć zero dziewięć Gibbon i on się spóźnił i mu koledzy podpowiadali. Nie ma na to za to, że nie można, ale co nie zmienia faktu, że kolesiostwa nie popieramy. Mamy już Axela w oddziale, więc chyba ta zasada nie ma większego sensu.
Mój customowy, nie ma takiego innego. Na takiego barka. Odpalam go i kurwa jadę. No. Jak widać, okazało się, że stał z cywil. Najwyraźniej był frajerem, bo się poskładał, jak dostał kurwa z barka. I że nawet wybuch na mnie yy, nie zaszkodzi.
Kanonierka.
To do testów y, pojazdami kategorii B przejdziemy po ukończeniu testów pojazdami kategorii A.
Spokojnie.
Ja nie wiem, czy powinniśmy dotykać statek, który ma takiego Parkinsona.
Że test zakończył się pierwszym zgonem, proszę Państwa, mamy tutaj pierwszy zgon.
Tak. Dobrze.
Już powiedziałem, nasze organizmy nie są przystosowane do jedzenia mięsa. Od samego początku żyliśmy w podziemiach, żywiąc się torfem i gruzem. Gruz, gruz jest dla biedaków, my jesteśmy szlachtą. Szlachta odżywia się torfem. Biedota odżywia się gruzem. Jest honorowy zabrania jedzenia gruzu jako szlachta, dlatego odżywiamy się torfem. Wygląda nasza kultura. Ja wyczuwam tutaj torf w powietrzu, jak ja tutaj stoję.
Może, za, może zaproponujemy program Torf Plus.
To jest dobry pomysł. Dzieci się objedzą. Jeszcze weźmiemy ten gruz dla tych biedaków, żeby, żeby kopali w kopalni. Idziemy, idziemy. Dobrze, dzień dobry.
Tu się kilofy przydały.
O właśnie, dobrze. <clears throat> Dwie, dwie duże beczki torfu oraz program pięćset Torf Plus. Dobrze, panowie, ale, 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 ale go ujebałem.
Uwaga,
Dobrze. <clears throat> Oni dadzą palec, my weźmiemy od razu cały tułów. Wiecie, jak to wygląda.
Tragedia, tragedia z tym pospólstwem.
Przyprowadź mi swojego pana, sługo. Przyprowadź mi swojego pana, sługo. Jesteś dnem, jesteś bagnem, rozumiesz? I do mnie mówisz, mówisz klęcząco, rozumiesz to?
Że o torfu.
Bucket.
Jeden.
Była świetnie udana. Yy, co można jeszcze więcej powiedzieć? Byli po prostu frajerami, to ich aresztowaliśmy za zakłócanie porządku. Po prostu, no, zwyciężyliśmy, jak zawsze. Myśleli, że są lepsi, a byli gorsi. Pierwsza akcja, odkąd się obudziłem w tej placówce. I jest super.
Brzydki jest chuj ogółem, kurwa.